Opa, opa, opa. Dzień dobry, panie i panowie. Tu nas z tej strony. Mamy sobotę, dzień wolny od pracy. Rodacy, odpalamy sterkę i co dzisiaj robimy? Co dzisiaj robimy? Na pewno sobie ją umyjemy. Też ponieważ patrzcie, co tu się dzieje. Katastrofa, katastrofa, stary, nie był auta. Zbite. 2 tygodnie, nie było kiedy. No, zdałoby się troszkę podkurzać. Przepukać dzika. Czekajcie, kluczyki stary się wywali. Opa, opa. Telefonik, pstryk na fotel. I jeszcze zostały dokumenty. No i super. A jaki to mamy plan dnia, panie i panowie? A plan mamy taki, kamerka jeszcze, pstryk, żeby działająca była. Opa, opa. Plan mamy taki, że wymienimy sobie dzisiaj olej w MTK-u nieszczęsnym 125. <laughs> No, roczek strzelił. Przebieg kosmiczny w tamtym roku MTK-iem zrobiłem całe 300 km, czy coś koło 400. Także <laughs> się najeździłem. No ale tak to jest, tak to jest. Ale co nie znaczy, że nie trzeba wymienić oleju, trzeba wymienić olej jak najbardziej, także lecimy sobie. Opa, opa. Po olej i filtr. Jedziemy sobie tutaj do OS, do Kawasaki. Olej raczej powinien mieć z filtrem, nie wiem, czy będzie na stanie. Się okaże. Piękna pogoda dzisiaj. O, elegancka. Dzisiaj mamy ile jest tutaj? Prawie 20 stopni, 19,5 stopnia. <laughs> Sobota, dzień wolny od pracy. Dzisiaj nie ma nic do ciężarówek. Dzisiaj taki luźny vlog, takie vlogiszcze stary zrobi. A jak? Patrzcie. Pięknie, pięknie, że aż mięknie. No, nie powiem. Okolica mnie się tutaj podoba. Fajna jest. Ładnie, zadbane wszystko. Także mnie się tu podoba. Dobra, lecimy. Kierunek Kawasaki, tam jest od razu, mówię, myjnia, odkurzacze, także od razu sobie strzelę samochód. Opa, opa. O, dolatujemy sobie, dolatujemy. Tutaj na prawo mamy KTM-a i myjnię. Zaraz zobaczymy, jaka będzie kolejeczka do myjki. Nie wziąłem środka do czyszczenia felg. Nie ma źle, panie i panowie. Nie ma źle. To się ustawiamy. Najpierw sobie strzelimy furkę, póki nie ma kolejki. <laughs> Dobra, mamy 6 stanowisk, na wprost Kawasaki. Działamy. No i mamy to.
Mamy to, panie i panowie. Zrobimy sobie za piątkę. Trójka, piątka. Elegancko. No i leci, i leci. No i elegancko, elegancko. Mamy to, mamy to. Asterka umyta, odkurzania wam już oszczędzę. A teraz stary leci po olej. Dobra. Karciocha jest, także do za momencik. No i mamy odkurzone, odkurzone stanowiska darmowe. Oczywiście jak się myje, to i się odkurza, tu już jest za frajerzynkę, także super. Mamy, panie i panowie, no olej nie taki, jaki bym chciał, to jest 5100 10W40, a ja chciałem 7100, ale nie było. No ale do MTK to tam nie ma problemu. Powiedzmy, że to jest podstawa. Powiedzmy, że to jest podstawa, ten 7100 jest po prostu półka wyżej, o, w ten sposób. I patrzcie, jaki potężny filtr. <laughs> Dobra, co, panie i panowie, lecim do domu i wymianka. I wymianka oleju, opa, opa. O, jeszcze czeka mnie wyciszanie drzwi, zmiana głośników, przód, tył. Gdyż, ponieważ te tylnie to już nie grają od roku czasu. Mówię, na radyjku je tutaj wyłączyłem, bo tak strasznie harczą, w ogóle zero już szrot. Także nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, myślę, że jutro zacznę sobie rozbierać powoli te drzwi. Czekamy jeszcze na radyjko, widzę, że już z Polski wyleciało, bo jednak nie do Francji, oni mają tam, <clears throat> jeżeli chodzi o radyjko, co mnie DHL w ciula zrobił, mają wszędzie, w całej Europie mają magazyny i akurat to nie szło z Francji, tylko szło z Polski. Gorzów Wielkopolski, panie i panowie. Kurwa, jakbym wiedział, że stamtąd to idzie, to bym zamówił sobie na Polskę i by mi przywieźli w 2 dni, bo tutaj latają chłopaki. Taka sytuacja, no. Także myślę jutro wziąć się za drzwi.
Powywalać te głośniki, zobaczyć dokładnie jakie mam, żeby gafy żadne nie strzelić, chociaż to nie powinien być problem, bo w serwisówce pisze jaki rozmiar, ale i tak będę wyciszał, to sobie wyciszę drzwi plus wywalę te głośniki, tył, przód i tyle, i zamówimy sobie. Przyjdzie radyjko, tylko nam zostanie radyjko do zrobienia. Nie wiem, czy się bawić wzmacniacze, targanie kabli na bagażnik i tak dalej, czy iść po najniższej linii oporu i wymienić głośniki z radyjkiem i... No kurwa, to nie jest auto dyskotekowe z drugiej strony. Co ja tutaj będę Chopina słuchał? Kurwa, nie jestem zboczeńcem. Wiecie, o co jest pięć. No, a miło by było, ale tutaj w drzwiach jest taki problem. Problem nie problem. Tutaj guma łącząca karoserię z drzwiami, gdzie przechodzą kable. Tam jest na złączkę taką, tararara. No i tam trzeba by było prawdopodobnie, nie wiem, jeszcze nie patrzyłem, ale po prostu dorobić piny i wpiąć się w puste sloty. Chyba że da się jakoś gumą bokiem puścić, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie testowałem. Bądź razie jeszcze się zastanowię. Na pewno będzie wygłuszanie, wymiana głośników i radia, a czy wiedzie wzmachol z subwooferem, się okaże, się okaże. Chris mówi, tu na nie panikuj, zrobimy! No to jak Chris mówi, że zrobimy, to tak może być. Dobra, nie pali się, z tym się akurat nie pali. <laughs> Powoli sobie zacznę na razie od wygłuszania i wymiany głośników. A jaki będzie kolejny etap? Para papa się zobaczy. No i mamy to, opa, opa. Jesteśmy u Tulusia na bazie. Taka sytuacja. MT-czek nieruszany, powiem wam. No rok na pewno. Rok niejeżdżony. Jakieś 300, mówię 400 km, 400 to maksymalnie zrobione. Z przebiegiem 18 128. Tararara. O, ja jakiś czas temu wymieniłem w nim aku na nowe, bo padnięte już było, nie chciało to nic prądu dawać. Także aku mamy tutaj. Tararara. Stare. Trzeba zutylizować. Tak. A dzisiaj się weźmiemy za wymiankę oleju. Bo mówię, roczek zleciał, co z tego, że 400 km nabite, jak... No nie wolno już jeździć na takim oleju, nie wolno. Szkoda tylko właśnie, że ten 5100, ale to... Nie ma 7.1, może być 5.1. Nic się nie stanie, patrzcie jaki dupny filtr. Jeszcze raz wam wyciągnę. Teraz.
Opa, opa. Tararararara. <laughs> Taki motor, taka bestia. No, taka sytuacja. Dobra, co będziemy potrzebować, panie i panowie, do wymiany? Na pewno miskę. Na pewno takie urządzonko, taką miseczkę magnetyczną na śrubki. Klucz dynamometryczny. Ósemeczkę tutaj do filtra. Potężny. <laughs> Powtarzam. I kupę szczęścia. Przynajmniej ja będę potrzebował, bo znając mojego pecha, upierdolę znowu jakąś śrubkę. <laughs> I dlatego już sobie wziąłem klucz dynamometryczny, gdyż jakobyż ostatnim razem jak wymieniałem, to upierdzieliłem śrubę spustową tutaj. Jak to się mówi, dokręcałem z siłą odpowiednią. No, a że stary nie ma wyczucia w łapie, to poszła śrubka spustowa. I musiałem prawie tydzień czekać na nową. Para papa. Dobrze, że śrubka, a nie gwint w silniku, bo był słabo. Taka sytuacja. Boston. Boston. Cześć. Przywitaj się z widzami. Opa, opa, opa. Tak, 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 tak. <laughs> Dobra. To ja sobie idę jeszcze zrobię kawulca przed tą całą wymianą. I Gliwice, Gliwice, tak, Gliwice. I bierzemy się za wymiankę. Oczywiście jest tutaj opłacany. Podatek drogowy jest płacony, także terarara. No, a mi nie udowodnią, kiedy on tu przyjechał. Nawet jak mają kamery, gdyż ponieważ ja go tu kupiłem, wiecie, coś 5? No. <laughs> No, a zawsze się mogę tłumaczyć, że wyjechał na lawecie albo w busie do Polski. Przegląd był, zrobił, wrócił. Taka sytuacja. W Polsce był ponad pół roku, także mogą mnie cmoknąć. To nie auto. Dobra, no to co? Szybka kawa i lecimy. No, a jak już kawkę mamy, to powoli zaczynamy. A jeszcze jedno. Nie powiedziałem, ile tutaj stary w Holandii płacił za olej i za filtry, czyli panie i panowie, 2 litry oleju. Musiałem wziąć dwa, bo tu wchodzi litr z grosikiem. Także dwie buteleczki. Olej 29,80 po 14,90 za litr. Na internecie byłoby taniej, I to sporo. No ale pierwsze musiałem czekać, a drugie zależy gdzie kupicie. Jak w jakimś niepewnym sklepie to może nie być oryginalny olej i tak dalej, i tak dalej. Wiecie co jest 5. Filtr oleju 15,50. No to powiem tak, <clears throat> w innym sklepie do Gixa, mojego kochanego, za filtr oleju zapłaciłem chyba niecałe 12 euro. No, taka sytuacja, czyli sklep sklepowi nierówny. Dobra, panie i panowie, bierem się. Bierem się za tą wymiankę. No, tutaj troszeczkę pęknięta obudowa. Tutaj wyłamany plasticzek. Także gdzieś tam kiedyś coś musiało być z Yamaszku. Ale delikatnie. Czy nawet niekoniecznie, bo mógł przydupić o krawężnik. Gdyż tutaj od spodu też jest pęknięte. Widzicie, nawet kawałka plastiku brakuje. Czyli obstawiam, że raczej gdzieś sobie gościu, były właściciel, może za wysokiego krawężnika chciał zjechać. No i no to jest plastik, nie? Ale nic się nie dzieje, nic nie lata, wszystko się trzyma, także jest petarda. Dobra, zaczynamy sobie od tych śrubek. One są na imbusie. Już sobie je zluzowałem. Mam ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak jest. Rozkręcamy. To badziewie. Stryk, myk, fyk. Tak, mamy to. Mamy to. I elegancko odkładamy. Pryk, myk, fyk. Dobra. Mamy obudowę. Jest połamana. Elegancko. <laughs> Nic się nie dzieje, panie i panowie. Nic się nie dzieje. Na boczek. Zdałoby się jeszcze te tutaj też ściągnąć, bo jak zacznę spuszczać, to będzie nam lecieć po tej obudowie. Czyli tutaj co mamy? A, czyli to to samo z drugiej mańki lecimy. Dobra. Tutaj z tej strony też. Już powinno nam zejść. Już powinno nam to ustrojstwo wyjść. Dobra. Mamy to. Zaraz sobie wyczyszczę. A jak? Hardkorowo. Dobra. Tak to wygląda.
Ryki, tyki, fajne bryki. Czyli wychodzi, że nie musiałem tych śrub tutaj z tej strony dolnych. Wystarczyło tylko górne. Plus z tej mańki kilka śrubek i też by wyszło. No dobra, dobra, no co? Co dalej? Co dalej? Co my tu mamy? Do spuszczania. Aha, takie coś to będzie chyba ze 13 albo i 17. Co my tu mamy? Opa. 17. O, panie. O, panie. To jest coś większego. Tarara. To jest coś większego, mój kolego. Dobra. 19 spróbujemy. Stary, tu ma wszystko. Wszystko i nic. To jest 19. To jest 22. 22 na pewno nie. Dobra. Byłoby. Tu na gamoniu? Byłoby. 19. Dobra. No to co? Miseczka. I będziemy spuszczać dziada. Poszło. Dobra. Jak poszło, to teraz, panie i panowie, delikatnie, bo tam jest sitko i taka sytuacja, że może mi to zaraz uciec. Opa, opa, opa. Panie i panowie, o, leci. Zajebisty czerwony uli. <laughs> Dobra, to już sobie te sitko sam wyciągnę, bo kurwa jedną ręką nie dam rady. No i mamy to, mamy to. Tak to wygląda. Panie i panowie, korek spustowy, sprężyna dociskająca i siteczko. A olej praktycznie, patrzcie, nówka sztuka. Nic nie zabrudzone. Całe 400 km miał przelatane. Max to było gdzieś między 300 a 400. No ale roczek minął, nie ma, że boli. No i super. Olej sobie leci, kończy lecieć. Teraz się bierzemy za odkręcanie pokrywy filtra oleju. Zluzować delikatnie. Opa. Dobrze. Pięknie, pięknie, że aż pięknie. Aha.
O. Dobra, będę musiał pamiętać, że długa idzie tutaj. O, stary se kawę zrobił, to już prawie zimna. A jeszcze łyka nie zrobiłem. <laughs> Dobra, tutaj. Dawaj mnie to. A, zajebista kawka, panie, panowie, panie, panowie, panie, panowie. I pogoda. Mistrz świata. No, ale weźmy się teraz za filtr. Jak wygląda filtr po niecałych 400 kilometrach przelatanych? A, nówka sztuka. Nówka sztuka. Zero jakichś opiłków, nic. Tarara. O! Petarda. Petarda rakietor. Jeszcze mógłbym go za pół ceny opierdolić. <laughs> Tutaj mamy nowy, elegancki. Tararara. Taka sytuacja. Czy wymieniać? Czy był sens? Patrzcie. Zero różnicy. Zero różnicy, no ale dobra, niech będzie te w sklepie 15 jurków. Pstryk. Niech se jest nowy. Dobra, no i to samo składamy dziada. Pstryk myk fryk.
1 hour later.
I godzinkę później, panie i panowie, czy ja mówiłem, że stary ma pecha, a jak stary ma pecha, to znaczy się, że ma pecha. Słuchajcie, co się stało, robaczki. Używałem klucza dynamometrycznego, nastawiony na 10 newtków, tyle co przewiduje producent. I co? Czekajcie. Czekajcie. I co? No stary upierdolił. Aj, jak ktoś ma pecha, to palec w dupie złamie. Proszę bardzo. <laughs> I teraz tak. Czy ta śrubka już była zmęczona podczas ostatniej wymiany? Bo powiem wam tak szczerze, no, że O, widać, rozciągnięta. I teraz nie wiem, czy mi jebła, bo się zawiesił klucz, czy co, a tym bardziej, że ten klucz nie jest jakiś tam też super. Te dwie odbiły, a ta nie. Mówię, co jest, kurwa. Mówię, zawiesił się nagle, pff, nie ma. <laughs> Pojechałem na szybko do sklepu z częściami, dostałem, ale słuchajcie, byłem w sklepie z częściami, to gość powiedział, mamy, ale po 500 sztuk sprzedajemy. Ja mówię, no to dupa. Co teraz? On mówi, jedź do jakiegoś serwisu samochodowego, do sklepu z częściami samochodowymi i powiem wam, że wyrwałem za frajer. No, u mechanika, także w dupę z tymi kluczami, walim na czuja. Najlepiej. No i dobra, dobra. Nic nie upierdzielałem, nie poupierdzielałem. Jakoś tam poszło tym kluczem dynamometrycznym. Aczkolwiek się bałem, bo mówię, nie jestem pewien tego klucza. No ale dobra, ładnie poprzeskakiwało, mamy na dychę dokręcone. Spód zrobiłem na wyczucie, ale naprawdę delikatnie, bo ostatnio upierdzieliłem, a w tym większym kluczu dynamometrycznym nie mam takiej nasadki. Znaczy średnica po prostu wejścia do klucza jest za duża na te wkładki, co ja mam, także grzechoteczką delikatnie. Dobra, co? Stary sobie go teraz troszeczkę odtłuści brake cleanerem i będziemy zalewać świeżutki olej. Opa, opa. No i dobra, a tutaj wchodzi dokładnie litr. Litr, no plus jeszcze ciutkę w filtr, także bagnecik tutaj i stary zabiera się za uzupełnianie. Śmiało mogę od razu całą flachę wlać. Gul, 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 gul. No i dobra. Olej zalany, panie i panowie. Teraz go odpalimy. Niech sobie pochodzi. Mówią ludzie, że żeby go nie odpalać, tylko tak, żeby parę razy strzelić, żeby sobie wałem obrócił i tyle. No ale ja wiem, ale patrzcie, nieruszany rok czasu. No oprócz jednej tutaj akcji po pijoku, jak paliłem nim lacia, ale to też było z pół roku do tyłu. No to pół roku nieodpalany i poszedł od strzała.
Taka sytuacja, elegancko, pięknie, pięknie, że aż mięknie. Misja zakończona sukcesem. Składamy plastiki i co? Jutro jazda próbna. Zresetujemy komputer, zobaczymy, jakie spalanko tutaj było. Jakie będzie, przepraszam. Do 60 na godzinę to pokazywało 1,6 litra, a jak zapierdzielałem 2,3 do 2,5. W sensie tak stówą, nie? No, przetestujemy. Jutro będziemy testować. A na razie ja go sobie składam, robaczki i co? I widzimy się w kolejnym materiale. Prawdopodobnie jutro w niedzielę. Yo!